Placówka, w której pomagamy dzieciom, to specjalistyczna placówka wsparcia dziennego. Jej zadaniem głównym jest wspieranie dzieci, ale także wspieranie rodziców. I od jakiegoś czasu widzimy, że, może powiem tak, do tej pory wspieraliśmy w siedemdziesięciu procentach dzieciaki, w trzydziestu procentach kładliśmy jakoś naszą energię w to, żeby wspierać rodziców. Jednak widzimy, że te proporcje ciągle powinny się zmieniać na korzyść wspierania rodziców, więc mamy takie założenie, że chcielibyśmy dojść do takiego stanu, w którym w siedemdziesięciu procentach wspieramy rodziców, a w trzydziestu procentach dzieci. Jeśli w siedemdziesięciu procentach wesprzemy rodziców, to wtedy oni będą sami w stanie wspierać swoje dzieciaki.
To jest fajne powietrze i fajne towarzystwo.
Mogłam uciec od codziennych problemów, troszkę się odstresować, nie dusić tego w sobie, porozmawiać tutaj z innymi mamami.
To jest taka odskocznia od, od, od domu.
Dużo się nauczyłam od innych matek, jak traktować swoje własne dzieci.
Poznanie nowych ludzi, wymienianie się swoimi doświadczeniami.
Po prostu towarzystwo i wspierają mnie. Jak jestem po prostu już na takim dołku, no to mam się do kogo zwrócić. Idzie się z nimi pogadać, pośmiać i pochichrać. Jak człowiek jest smutny, to już nie ma sensu. A jak się jest wesoły, to się jest inaczej, się patrzy na życie. No. A jak taki jak buc, to lepiej go do gulika wsadzić. No. A jak wesoły, to jest fajniejszy.